Hej wszystkim, witajcie w nowym filmiku na moim kanale. I w tym filmiku nagrywam mo jak... Um, w tym filmiku nagrywam, będę nagrywać... Znaczy... Jadę teraz za parę dni em, na fe, so, ben, mm, czemu ja nie umiem gadać? Za trzy dni y, będą ferie zimowe. No tak naprawdę się zaczynają w poniedziałek szesnastego, czyli za pięć dni. Ale ja jadę w sobotę już, do babci jadę. Tak jak zawsze, kto jest zdziwiony. Trzeba się spakować. Wczoraj wyciągnęłam walizkę z łóżka. No. I tak, dzisiaj jest wtorek i no trochę już, jeszcze trochę wcześnie jest na pakowanie się, ale... Ale się już, ja już dzisiaj chcę zacząć pakować ciuchy najbardziej, bo, bo wczoraj już myślałam, co spakować i ja już... Yy, ja nie lubię się pakować, yy, znaczy lubię się pakować, ale zawsze za dużo obmyślam. I sobie wczoraj zrobiłam nawet listę. Zrobiłam sobie listę, co mam spakować do spakowania. Mniej więcej sobie wszystko tu wypisałam, co mam spakować. Yy, patrząc na to, yy, właśnie myślałam, że trochę dużo tego jest, no ale... No co ja mam poradzić, no? Okej, zacznę od ciuchów, bo moja szafa... W ostatnim filmiku sprzątałam w szafie. No, ja nie umiem utrzymać porządku w szafie, po prostu nie umiem. I tutaj mam na krześle też pełno ciuchów i kurtki są, bo tutaj był wieszak na moje kurtki, ale spadł i nie, muszę go przykleić. Um, jeszcze tego nie zrobiłam. Na razie wszystkie kurtki tu leżą razem z wyprason- wyprasowanymi ciuchami. No, to więc chyba się właśnie zabiorę za to. Najpierw tam wezmę, albo w sumie nie. Najpierw się zabiorę w szafie za bluzy i to wszystko, w ogóle wszystko stąd wyciągnę i tam poukładam, bo syf tam jest, no i od razu wyciągnę te bluzy, co zabiorę, i swetry i takie rzeczy. Zacznę, zacznę, wezmę tu.
Okej. Okay. Um, tak to wygląda na razie wszystko jest. O, o Boże. Um, tutaj mam rzeczy. U, no. Tu mam rzeczy koło łóżka, te, które na pewno zabieram. E, szykuję sobie, co ubiorę na podróż i na te trzy dni, co jeszcze będę chodzić do szkoły. O dziesiątej gdzieś, e, z tego co wiem, będę musiała już być na dworcu, bo ja pociągiem jadę, ja nie powiedziałam wam tego. Um, okej. Czemu jestem taka prześwietlona? Ja nie wiem. Się zmęczyłam, Boże. Ale skończyłam. Znaczy, no, ciuchy, co nie? Są w praniu jeszcze dwie rzeczy, trzy. Um, tutaj sobie tą torebkę biorę pod rękę i jeszcze plecak. Do plecaka. Plecak muszę wziąć, bo um, do plecaka zawsze biorę laptopa. No i jeszcze do plecaka włożę tam, nie wiem, tableta, statyw, ten mniejszy, ładowarki. No i tutaj mam przyszykowane, co y, na podróż mam. No to tu mam bieliznę, co nie. Y, I bluzkę taką różową, dresy tej, no ten bluza. I teraz wam pokażę tu wszystko, tu co mam. No to więc, nie wiem o czym, dobra. Tu mam bluzkę taką, taką, taki crop top bardziej i później tutaj mam dwie podkoszulki i tam jeszcze jest jedna podkoszulka taka z koronką. Y, tutaj mam bluzki na długi rękaw. No i tutaj mam topy, no oczywiście nie jest lato, nie jest ciepło, no ale topy to ile one zajmują? Cztery tylko wzięłam. No i tutaj mam pełno skarpet, nie wiem po co mi tyle skarpet. Sukienkę jedną, tą czarną, najzwyklejszą, no najlepsza sukienka, y, taka zwykła, czarna, dobra. Y, no i ten rajstopy do tego, co nie? Tu jest właśnie ta podkoszulka z koronką, y, tu jest sweter, koszula i te takie dwa sweterki. Tutaj mam piżamy, dwie wzięłam. No tutaj mam wszystkie gatki, staniki i tutaj też wzięłam ten, dwa takie sportowe staniki.
No i wzięłam tę czapkę z daszkiem. E, później wzięłam taką czapkę i rękawiczki. Patrzcie, jakie one fajne są. E, no i tu mam koszulę jedną taką. Później tutaj mam bluzy. No i później tu mam dresy. No i później tutaj mam bluzki. E, no i później ostatnia rzecz, no to tu jeszcze mam dwie pary leginsów. A się nagadałam.
You said you feel alone. Didn't think nothing about it, cause I hate to be reminded that you're on your own. You could have called somebody near instead of waiting half a year for me to see your face. I know you feel a certain way about how you feel too much pain, but if I knew the way that you feel when you're awake, I wouldn't be standing today. But how am I supposed to react when you tell me that you feel like you're at home when you're with me? I can barely care for myself, but I guess that doesn't matter when I know how you're feeling. You text me, I miss you, I hate it, but I can't think of what to
Dobra. No nie jest taka ciężka. Mhm. Ja już, wiecie, o której ja zaczęłam? I ty, już jest prawie, już jest prawie yy, dziewiętnasta, ja zaczęłam o piętnastej. szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta. Ja już cztery godziny tutaj. Hej, um, to więc e, ten, będę chować choinkę. Dekorację w ogóle muszę ściągnąć. Dobra, mam wszystkie dekoracje, ściągłam. Takie te mniejsze tutaj mam wszystko. Nie miałam dzisiaj, znaczy w tym roku tak, a jeszcze tu mam. Um, o, i czas na choinkę. Hej wam. Już jestem u babci i jest drugi dzień, wczoraj przyjechałam. Jest piętnaście po dziewiątej, właśnie piję herbatkę sobie. W ogóle wiecie co? Ja wczoraj poszłam spać dwadzieścia po dziewiątej. Ja, ja jedenaście godzin spałam. Ja się czuję, ja się nie wyspałam. Ja się czuję dalej zmęczona. Gdzie miałam nagrywać, jak się rozpakowywuję, ale jakby zrobiłam to już wczoraj szybko.
Patrz, jaki kubek mam fajny. Z myszką Mini. Hm. Nie wiem, co ja mam robić teraz. Jedziemy na zebranie. I muszę się zebrać. Nie wiem, co z włosami zrobić. Czy nakręcić, czy wyprostować. Muszę coś zrobić z nimi, bo one tu są takie. Hej, to ja. Babcia suszy włosy i nie wiem, czy mnie słyszycie. Ale będę się zbierać. Um, ubiorę dżinsy. Teraz wam pokażę, co ubiorę. Dżinsy. Taką podkoszulkę, tu taką koron-, koronkę ma. I ten sweterek z tymi kokardkami. No. E, prostownica się nagrzewa. Um, a ja zaczynam się malować.